Siemanko widzowie, z tej strony Babliks. Dziś, właśnie, już był taki odcinek, ale dzisiaj to jest taki jakby powiedzmy remake, bowiem moje to już moje stuprocentowe przewidywania co do losowania. Bo już dzisiaj o osiemnastej będzie właśnie losowanie Ligi Mistrzów na Kanal Plus. Jak to, to, to będę oglądać i, i, może, i nagram z filmu z całej tej... Nagram film z tego, cał, tej całej, tego całego wydarzenia. Znaczy, no nie wiem, czy nagram, bo, bo, bo może, bo mój tata może będzie, będę z nim gadać przez telefon, ale no. To nie, ale no. Może po szkole nagram, bo to jak widzicie nagrywam przed szkołą. Mam na ósmą pięćdziesiąt, więc postanowiłem nagrać odcinek. Jak widzicie, chyba znowu nie muszę wam mówić zasad, no i zaczynamy. Real Madryt w grupie G, P S G w grupie C, Bayern Monachium F, Juventus A, Sevilla B, Zenit E, Porto H i Liverpool D. To jak na razie za dużo animacji nie było, bowiem no, bo logika chyba, okej. I Borussia Dortmund trafił do grupy A, czyli już szykuje się na pojedynek na hit Juventus Borussia Dortmund. Teraz City, gdzie trafi City? To w Porto, więc drużyna Guardioli chyba się cieszy z tego. United w grupie C. Powtórka z, z Ligi Mistrzów dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dziewiętnaście, jednej ósmej. No, taki pojedynek bym z chęcią zobaczył. Szachta i Szachtar w grupie F. Myślę, że Bayern dobrze trafił. Uff. Barca w grupie D. Nie no. Liverpool sobie poradzi. Wiecie, komu kibicuję. Ale ja tu myślę, że Liverpool sobie poradzi w miarę. Barcelona, wiemy co się stało w ćwierćfinale, więc myślę, że Liverpool sobie poradzi. Chelsea do grupy G z Realem, więc kolejny myślę, że hit. Atletico w grupie E, no drużyna Diego Simeone chyba najlepiej trafiła jak mogła. Więc Ajax w grupie B. Jak na razie ta grupa B jest naj, wygląda naj, najmniej, no, najnudniejszą. Dynamo Kijów w grupie B. Ja ci to mega nudna grupa będzie. Lazio w grupie F. Więc, baj, więc pojedynek lewego z Ciro Immobile. Wchodzę w to. Olympiakos w grupie E. Ja ci Atletico jakieś super dobre losowanie ma. Inter Mediolan do grupy H. Więc no no.
R B Lipsk oby do grupy C, bo byłoby fajnie. Tak! Więc pojedynek P S G, United i R B Lipsk. No, to już jest grupa śmierci. Kaznora w grupie G. Red Bull Salzburg w grupie A. I Atalanta w grupie D. Serio to bo Liverpool może wyjść z pierwszego miejsca. Borussia mi się gra w grupie H. I myślę, że to będzie jedna z bardziej ciekawych grup. Slavia Praga w grupie E. Ja czytam to tylko jakieś zostało najlepsze możliwe losowanie chyba. Marsylia w grupie F, więc Bayern nie ma aż tak dobrego losowania, ale myślę, że nie jest złe miało. Club Brugge w grupie B, ale to jest mega słaba grupa, no Sevilla, Ajax, Mano i Club Brugge. No słaba. D, to, do D trafia Lens. No Camavinga, no to może działać. Lok- Lokomotiv w grupie A, czyli powtórka z, z fazy grupowej Ligi Mistrzów dwa tysiące dwudziestego, znaczy dwa tysiące, znaczy z minionej edycji Ligi Mistrzów fazy grupowej. I zobaczymy, czy Lokomotiv, i zobaczymy, jak to będzie. Relacja. Barcelona może się zrewanżować za, za Ligę Mistrzów dwa tysiące dziewiętnaście. Fenerbahce, Ferencváros, co nie wiem, jak się wymawia tę nazwę tego węgierskiego klubu w grupie C. Więc Bosso Kiry i to, że nie wiem, klubie do grupy G. W grupie A to mamy Juventus, Borussia Dortmund, Red Bull Salzburg oraz Lokomotiv. Z pierwszego mi się wydaje, że Juventus, druga Borussia i trzeci Lok- i trzecie Lokomotiv. B. Pierwszym jednak widzę Sevillę, drugim Ajax, trzeci Club Brugge mimo wszystko i, i ostatnie Dynamo Kijów. G. P S G United, R B X Ferencváros. Ja mi się wydaje, że pierwszego mimo wszystko wyjdzie R B Lipsk, a na drugim United. Ryzykownie. D to Barcelona i Barcelona, Liverpool, Barcelona, Atalanta i Rennes. Na pierwszym mi się wydaje, że będzie Liverpool. Liczę w, liczę w, liczę w, liczę na chłopaków. Na drugim Nie, bo z jednej strony Atalanta, a z drugiej strony Barcelona. Jeszcze raz wchodzi w grę, ale jakoś nie widzę ich bardziej na czwartym miejscu. Ym, jak na Barcelonę stawiam. E. Oczywiście Atletico z pierwszego, tu nie ma co gadać. A, na, a z drugiego Zenit. W grupie F to Bayern, La, Shakhtar, Lazio i Marsylia. Ja jednak sądzę, że że pierwszego wyjdzie Bayern, a z drugiego Lazio, trzeci będzie Marsylia, więc Shakhtar jedzie do domu. G to Real Madrid, Chelsea, Galatasaray, Besiktas, tak się chyba mówi. To tu chyba pierwszy Real, znaczy pierwsza Chelsea, drugi Real. H. Porto, City, Inter i Mönchengladbach. Obstawiam, że City i Inter. Więc to było moje losowanie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi za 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 ponad za oko za, za ponad za pra, ponad dziesięć godzin. No, oczywiście będzie film z moich z tej z tego oczywiście nie robię live'a, bo nie mogę, ale aczkol, ale zagram moją reakcję z babcią, więc no, bez, więc no, wi, więc no, ale no, nie. Ale no, w tym miesiącu robimy maraton piłkarski, bo Liga Mistrzów rusza, no i no. Adios.